Co sprawia, że jedzenie smakuje jak dom? Czy to składniki, technika, prezentacja? Czy może coś, czego nie można zmierzyć? Zofia miała 29 lat i była u szczytu swojej kariery kulinarnej. Przez ostatnie 5 lat pracowała jako sous-chef w Essence, jednej z najbardziej ekskluzywnych restauracji fusion w Warszawie. Molekularna gastronomia, dekonstrukcje klasycznych dań, prezentacje jak dzieła sztuki. Klienci płacili 300 zł za danie wielkości dłoni. Krytycy pisali recenzje pełne słów jak awangardowy, innowacyjny, przełomowy. Zofia była w tym dobra, naprawdę dobra i wiedziała o tym. Pewnego dnia szef kuchni wezwał ją do swojego biura. Zofia, dostałaś ofertę. Inwestorzy chcą otworzyć nową restaurację i chcą, żebyś ty była szefową kuchni. Serce zabiło szybciej. Naprawdę? Koncepcja to fusion na najwyższym poziomie. Połączenie polskich składników z technikami światowymi. Nowoczesność, innowacja. Gwiazdka Michelin w ciągu 2 lat. Jesteś zainteresowana? To było wszystko, o czym Zofia marzyła. Własna restauracja, własne menu, własna wizja. Słynna, szanowana, odniesiona sukcesem. Tak, powiedziała bez wahania. Jestem zainteresowana. Następnego weekendu Zofia pojechała do domu. Małe miasteczko pod Lublinem, gdzie dorastała. Jej babcia zmarła tydzień wcześniej, cicho, we śnie w wieku 91 lat. Rodzina zbierała się, żeby posprzątać jej dom, podzielić się pamiątkami. Dom babci pachniał tak samo jak zawsze. Koperek, cebula, coś pieczonego, coś kwaśnego. Nawet teraz, tydzień po jej śmierci, zapach pozostał. Mama pokazała Zofii małą kuchnię. Weź, co chcesz, kochanie. Babcia chciałaby, żebyś miała coś na pamiątkę. Zofia rozejrzała się. Stare garnki, drewniane łyżki, ceramiczne miski. Wszystko używane, wystarzone, bez żadnej nowoczesności. W restauracji używała sprzętu za tysiące złotych. Sous vide, termomiksy, syfony do espum. To wszystko wydawało się takie przestarzałe. Ale potem w szufladzie znalazła coś. Stary zeszyt, kratkę z brązową okładką, pożółkły od czasu. Otworzyła go. Przepisy. Setki przepisów zapisanych ręką babci. Drobnym, starannym pismem. Żurek, bigos, pierogi, krokiety, sernik. Każdy przepis z datą. Niektóre z lat 50., niektóre nowsze. I przy każdym przepisie notatka. Nie o składnikach, nie o technice, ale o czymś innym. Żurek, 15 kwietnia 1956. Pierwszy raz gotowałam dla Józefa, mojego przyszłego męża. Był głodny po pracy w polu. Zjadł 3 miski. Powiedział, że to najlepsze, co jadł. Gotowałam z nadzieją, że go zachwyci.
I zachwyciłam. Pierogi. 24 grudzień 1972. Wigilia. Moja mama zmarła miesiąc temu. Gotowałam jej przepis. Płakałam przy cieście. Ale kiedy rodzina jadła, widziałam uśmiech mamy. Gotowałam z pamięcią. Sernik, 10 maj 1998. Urodziny małej Zofii. Moja wnuczka ma 8 lat. Chciała sernika jak u babci. Gotowałam z miłością, żeby zapamiętała ten smak na zawsze. Zofia czytała, łzy płynęły po jej twarzy. Każdy przepis miał historię. Każdy przepis miał emocje. Każdy przepis był czymś więcej niż jedzeniem. Tego wieczoru, sama w domu babci, Zofia otworzyła zeszyt na przepis na żurek. Przeczytała składniki. Zakwas żytny, wędzonka, kiełbasa, jajka, czosnek, majeranek. Proste, tradycyjne, nic nadzwyczajnego. W restauracji używała sprzętu za tysiące złotych. Ale na dole strony notatka babci. Sekret żurku. Gotuj z sercem otwartym. Nie myśl o tym, co robisz jutro. Myśl o tym, dla kogo gotujesz dziś. To sprawia, że smak jest inny. Zofia zaśmiała się przez łzy. Gotuj z sercem otwartym? To nie był przepis, to była poezja. Ale coś kazało jej spróbować. Znalazła wszystkie składniki. Niektóre w spiżarni babci, niektóre u sąsiadów, którzy pamiętali babcię i chcieli pomóc. Zaczęła gotować. Nie tak jak w restauracji, nie mierząc precyzyjnie, nie kontrolując temperatury co minutę, ale tak jak babcia mogła gotować. Powoli, spokojnie, myśląc o ludziach, dla których to robi. Myślała o babci, o dziadku, o mamie, o sobie jako dziecku biegającym po tej kuchni, o wszystkich rodzinnych obiadach, śmiechu, płaczu, życiu, które działo się przy tym stole. I kiedy żurek był gotowy, spróbowała. Smak uderzył ją jak wspomnienie, jak powrót do dzieciństwa, jak objęcie babci. To nie było tylko jedzenie, to była historia, to była miłość, to był dom. Płakała, jedząc, bo zrozumiała coś fundamentalnego. W restauracji Essence tworzyła dzieła sztuki. Piękne, innowacyjne, imponujące, ale zimne. Jedzenie, które ludzie fotografowali, podziwiając, ale nie jedzenie, które sprawiało, że czuli się w domu. Przez tydzień Zofia nie mogła przestać myśleć o tym żurku, o zeszycie, o słowach babci. Spotkała się z inwestorami. Przyszli z wizualizacjami, planami biznesowymi, projektami restauracji. Wszystko lśniło. Wszystko było nowoczesne. Wszystko było puste.
Pani Kowalska, powiedział główny inwestor, widzimy tę restaurację jako awangardę polskiej gastronomii. Polskie składniki, ale w formach, których świat jeszcze nie widział. Fusion na najwyższym poziomie. A co ze smakiem? Zapytała Zofia cicho. Słucham? Co ze smakiem? Z tym, co sprawia, że jedzenie jest więcej niż jedzeniem? Z historią? Z emocją? Inwestor zmarszczył brwi. Pani Kowalska, to jest biznes. Ludzie płacą za doświadczenie wizualne, za prestiż, za... Za co? Przerwała mu Zofia. Za zdjęcie na Instagramie? Za możliwość powiedzenia znajomym, że jedli w modnej restauracji? To jest to, czego chce rynek. Zofia patrzyła na wizualizację. Piękne dania, minimalistyczne talerze, geometryczne układy. Zero duszy. Przepraszam, powiedziała wstając. Myślę, że popełniłam błąd. Słucham? Myślałam, że chcę tej restauracji, ale teraz rozumiem, chcę czegoś innego. I wyszła. Następnego dnia Zofia wróciła do swojego szefa w Essence. Rezygnuję, powiedziała. Był w szoku. Zofia, to szaleństwo. Masz niesamowitą przyszłość. Co zamierzasz robić? Otworzyć własną restaurację, ale nie fusion, tradycyjną polską kuchnię. Przepisy mojej babci. Nikt nie chce tradycyjnej kuchni, to przeszłość. Zofia uśmiechnęła się. To właśnie dlatego świat tego potrzebuje. 6 miesięcy później Zofia otworzyła małą restaurację. Nie w centrum Warszawy, w małym miasteczku pod Lublinem. W starym domu, z drewnianymi stołami, ceramicznymi miskami, prostym wystrojem. Menu było proste. Żurek, bigos, pierogi, krokiety, sernik. Przepisy babci, dokładnie takie jak w zeszycie. Krytycy przyszli, spodziewali się czegoś innowacyjnego. Dostali coś autentycznego. Jeden z nich napisał: Restauracja Zofii Kowalskiej nie oferuje sztuczek molekularnych ani awangardowych prezentacji. Oferuje coś rzadszego – prawdę. Każde danie smakuje jak dom, jak pamięć, jak miłość. W świecie pełnym fusion i dekonstrukcji Kowalska przypomina nam, po co naprawdę jemy. Nie żeby zaimponować, żeby poczuć się częścią czegoś większego. Restauracja stała się fenomenem. Nie dlatego, że była modna, ale dlatego, że była prawdziwa. Ludzie przyjeżdżali z całej Polski, nie po gwiazdkę Michelin, po smak domu. Każdego wieczoru przed otwarciem restauracji Zofia otwierała zeszyt babci. Czytała jedną z notatek. Przypominała sobie, że gotuje nie tylko jedzenie, gotuje historię, pamięć, miłość. I że w świecie pełnym sztuczności autentyczność jest najcenniejszym składnikiem. Bo można nauczyć się techniki, można opanować prezentację, ale nie można sfałszować serca.
I że czasami najlepsze przepisy to te, które przekazywane są z pokolenia na pokolenie. Nie dlatego, że są doskonałe technicznie, ale dlatego, że niosą w sobie coś więcej. Historię rodziny, wartości, tożsamość. To jest przepis, którego nie można znaleźć w żadnej książce kucharskiej, ale można go znaleźć w sercu. Dziękuję za obejrzenie tej historii. Jeśli podobała Ci się, proszę, polub ten film i zasubskrybuj Polska Mądrość dla kolejnych części serii Tradycja i Nowoczesność. W następnym filmie poznasz historię Marty, młodej projektantki mody, która odkrywa siłę tradycyjnych technik tkackich w świecie fast fashion. Chciałbym usłyszeć Twoje myśli w komentarzach. Jaki przepis babci jest dla Ciebie najcenniejszy? Co sprawia, że ten konkretny smak przypomina Ci dom? Pamiętaj słowa babci Zofii. Gotuj z sercem otwartym. To sprawia, że smak jest inny.